Aby włączyć transmiter FM, należy najpierw odszukać ikonkę prowadzącą do tej funkcji. Znajduje się ona na górnym ekranie, właśnie tutaj, więc klikamy tę ikonkę. No, następnie włączamy ten transmiter za pomocą tego przycisku. Ukazuje nam się tutaj taki suwak, na którym możemy sobie ustawić długość fal, jakie będzie emitować urządzenie. Tutaj można wybierać albo przesuwając ten suwaczek, albo klikając na strzałki po obu stronach suwaka. Kiedy wybierzemy już jakąś wartość, możemy zatwierdzić ustawienie, klikając strzałkę powrotną. No potem oczywiście nasz odbiornik w samochodzie, nasze radio musimy dostroić do tej częstotliwości, aby wszystkie dźwięki, które emituje urządzenie, pojawiały się w głośnikach naszego radia.